Chciałbym dzisiaj na potrzebę tego odcinka zaproponować historię z drugiej Księgi Królewskiej, która szczególnie od najmłodszych lat miała dla mnie znaczenie. Zapraszam do oglądania. Są takie biblijne historie albo takie postacie, które szczególnie lubimy jako dzieci albo osoby młode. Lubimy się z tymi postaciami utożsamiać i o nich czytać. I taką postacią właśnie jest prorok Eliasz, która w moim przypadku jest postacią, którą lubię. Dlatego, że jest on dla mnie bardzo szczególnym prorokiem, który usługuje za pośrednictwem Bożego działania w takiej szczególnym namaszczeniu i mocy. I w drugiej Księdze Królewskiej jest to schyłek jego służby. Ale jest pewna taka sytuacja, w której w sposób taki szczególny, przynajmniej dla mnie od dzieciństwa, kiedy tę historię pamiętam, wywierała ona na mnie pewien wpływ i budziła we mnie takie duchowe uniesienie. A jest to historia, która zapisana jest w pierwszym rozdziale drugiej Księgi Królewskiej. Jest ona związana z Eliaszem, ale także z królem Achazjaszem. Król Achazjasz, który był królem odstępczym, który nie służył Panu, zachorował. Nieszczęśliwie spadł i na skutek tego doznał urazu, który prawdopodobnie był już nie do uleczenia, a nawet był śmiertelny. I on postanowił wysłać swoich posłańców z zapytaniem do jednego z okolicznych krajów czy miejscowości, dokładnie do Ekronu, aby zapytać tam o wyrocznie Boga, którego nazywano Belzebubem. I podczas kiedy osoby, które wysłał, jego najbliżsi współpracownicy, kiedy oni wybrali się w tą podróż, na ich spotkanie wyszedł pewien człowiek. I bardzo mi to inspiruje, ta też tajemniczość tej osoby, który miał określony wygląd, określone zachowanie i zatrzymał tych posłańców króla i powiedział do nich takie szczególne słowa. Słowa, które gdzieś wzbudzają u mnie, wzbudzały i wzbudzają u mnie pewne takie zastanowienie. I chciałbym, żeby właśnie to też stało się refleksją i tematem dzisiejszego rozważania. I kiedy ta postać, a dokładnie był to właśnie Eliasz, zatrzymała tych posłów, Dokładnie w wierszu trzecim tego pierwszego rozdziału czytamy: Wtedy anioł pański rzekł do Eliasza Tiszbity: Wstań, wyjdź naprzeciw posłańców króla Samarii i powiedz do nich: Czy nie ma Boga w Izraelu, że idziecie zasiągnąć rady Belzebuba, Boga Ekronu? Czy nie ma Boga w Izraelu? Te właśnie pytania, ale nawet taka wskazówka, że On jest, zawsze i także i do dzisiejszego dnia pobudza moje serce. Jest Bóg. Kiedy są w moim i Twoim życiu trudne sytuacje, nie możesz zachowywać się tak, jakby nie było Boga, jakby On nie istniał, jakby On nie miał wpływu na Twoje życie, jak On by nie mógł Tobie pomóc. Zachowywać się tak, że zasięgasz może pomocy i rady wszędzie, ale nie u Niego. I kiedy posłańcy zawrócili z drogi, poszli do króla z informacją, z tym przesłaniem, które przekazał im Eliasz, król zapytał ich, a jak wyglądał ten człowiek? A oni mu mówią, był odziany w odzież z sierści wielbłądziej. A oni mówi, to Eliasz Tiszbita. On wyszedł na spotkanie, aby przekazać słowo Pana, aby upomnieć króla, a w tej też historii upomnieć ciebie i mnie, że jeżeli przeżywasz trudny czas, jeżeli może masz chwilę, w której potrzebujesz Bożego wsparcia, to wiedz o tym, że jest Bóg. Nigdy o Nim nie zapominaj. Nigdy nie zachowuj się tak, jakby Go nie było i jak On by ci nie mógł pomóc. Wręcz przeciwnie. Szukaj Go i zwracaj się do Niego. I to przesłanie właśnie, że jest Bóg, które odbieram i w tym poselstwie, czy w tym słowie, które przekazał Eliasz, w tym pytaniu, odbieram jako informację, że jest Bóg i że Bóg upomina się o to, żeby o Nim pamiętać, żeby do Niego się zwracać i u Niego szukać wsparcia i pomocy. I ta historia właśnie w Biblii do dzisiejszego dnia, od kiedy ją pamiętam, kiedy przychodzi mi na pamięć, pobudza moją wiarę i świadomość, że ja, ale także i ty, mamy kogoś, na którego zawsze możemy liczyć, który jest Bogiem, a szczególnie w tych czasach, w których my żyjemy, w których dane nam jest żyć, objawił się dla nas w osobie swojego Syna, Pana Jezusa Chrystusa. Zapraszam do tego, abyśmy korzystali z tego błogosławieństwa, z tej rady, która niesie dla nas ten fragment, że jest Bóg i warto z Nim współpracować i dla Niego żyć. Zostańcie z Bogiem.
Subskrybuj nasz kanał. Będziesz na bieżąco z nowymi odcinkami.